Dzień dobry, dzień dobry. Kolejne zadanko. 2, 164. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy teraz trzy pewne liczby rzeczywiste, A, B i C, o których wiemy, że ułożone są w taki sposób. Czyli wiemy, że A jest liczbą największą, potem mamy B i C jest liczbą najmniejszą. Czyli A jest większe od B, B jest większe od C. I mamy pokazać, że wtedy musi być tak, że A, czyli liczba A będzie większa od tak naprawdę średniej arytmetycznej liczby B i C, czyli B plus C przez 2. Możemy tutaj znowu przeprowadzić dowód wprost. Zobaczcie, jakby on wyglądał. No, ponieważ A jest większe od B i B jest większe od C, no to także A jest większe od C. No A jest większe od B, a skoro B jest większe od C, no to A od C też jest większe, prawda? No i zobaczcie, mamy dwie nierówności. Jeżeli dodamy sobie je stronami, no to mamy tutaj, że 2a jest większe od B plus C, prawda? No i teraz, żeby dostać naszą tezę, co musimy jeszcze zrobić? No musimy podzielić to przez 2, no i wtedy, jeżeli podzielimy to obustronnie przez 2, dostajemy, że A jest większe od B plus C przez 2. Zobaczcie, a co by było, gdybyśmy spróbowali zrobić tutaj dowód nie wprost? Dowód nie wprost, czyli co robimy? Zakładamy, że A jest większe od B, B jest większe od C oraz zakładamy, że teza nie zachodzi, czyli A nie jest większe od B plus C przez 2, czyli A jest mniejsze bądź równe od B plus C przez 2. Jakbyśmy mogli tutaj ten dowód przeprowadzić? Zobaczcie, no co wiemy? Wiemy, że A jest mniejsze bądź równe od B plus C przez 2. I co dalej? No teraz patrzcie, co my wiemy? Wiemy, że B jest mniejsze od A. Czyli zobaczcie, tutaj mogę to zwiększyć, czyli mogę napisać, że to jest mniejsze. I teraz co robię? W miejsce B wstawiam liczbę większą, czyli A plus. Tu napiszę przez 2 i teraz mam tutaj C. Mam tutaj liczbę C, no i teraz znowu mogę wpisać coś większego. Jeżeli do licznika wpiszę coś większego, no to cały ułamek także się zwiększy. Mogę oczywiście w miejsce C wpisać B, ale w miejsce C mogę wpisać liczbę większą od C, czyli A. Czyli mogę wpisać tutaj A plus A przez 2. No ale A plus A przez 2, no to jest nic innego jak 2a przez 2, czyli A. No i teraz zobaczcie, co ja dostałem, że A jest mniejsze od A. Czyli dostałem takie wyrażenie, A jest mniejsze od A. No ono jest nieprawdziwe, to jest kompletna głupota. No liczba A nie może być mniejsza od liczby A, żadna liczba rzeczywista nie jest mniejsza od samej siebie, czyli mam sprzeczność, a skoro mam sprzeczność, no to znaczy, że przypuszczenie, czyli założenie było nieprawdziwe, a to oznacza, że teza zadania jest spełniona. Tutaj chyba prościej jest znowu zrobić dowód wprost, ale aczkolwiek zobaczcie, znowu zrobiliśmy jakby dwa dowody, zarówno wprost, jak i nie wprost. Ten nie wprost może troszeczkę tutaj przekombinowany, ale da się zrobić oba dowody. Popatrzcie na to, pomyślcie o tych dowodach znowu. No i widzimy się w kolejnym filmiku, w kolejnym spotkaniu. Dzięki. Pa, pa.